Witam ponownie, Konrad Niebój z tej strony, Senetic SA. Skupiamy się zarówno na tym wideoblogu, jak i na innych portalach, w których mówimy o Office 365, na planach komercyjnych, na planach dla firm. Natomiast pytają Państwo również, czy to prawda, że Office 365 jest darmowy dla edukacji, ponieważ takie głosy, takie opinie krążą również w sieci. Jak najbardziej tak. Warto, aby taka placówka edukacyjna założyła wersję próbną Office'a 365. W trakcie wersji próbnej Microsoft sprawdzi, czy rzeczywiście jest to placówka edukacyjna i da wszystkim pracownikom i wszystkim uczniom darmowy plan E1. Plan ten posiada funkcje stricte chmurowe, serwerowe, a więc tą właśnie biznesową pocztę, również Skype'a for Business, a więc możliwość organizowania wideokonferencji, być może również lekcji zdalnych. No i również współdzielenie dokumentu, obieg dokumentów w tej instytucji edukacyjnej. Warto również wspomnieć, że istnieje taki program, który nazywa się Student Advantage. W ramach tego planu, jeśli placówka edukacyjna zakupi dla wszystkich pracowników, nauczycieli licencje płatne Office 365, a więc te licencje z pakietem Office, to wówczas również wszyscy nauczyciele właśnie ten pakiet Office za darmo otrzymają. A więc jest to doskonała okazja do tego, żeby uczniowie mogli korzystać zarówno z pakietu Office, jak i z góry darmowego planu E1, który posiada właśnie te funkcje chmurowe, funkcje serwerowe. Dziękuję uprzejmie, do usłyszenia.